Hej wszystkim! Dzisiaj będę korzystać z jednego z Waszych komentarzy i uwaga, spod poprzednich filmów. Nie będzie to komentarz, który ktoś napisał w 2020 roku, a mamy teraz 2023, a będzie to komentarz sprzed, jak dobrze liczę, trzech filmików? Tak, chyba trzech. Autorką tego komentarza jest Dominika Gorczyca 690, która zaproponowała mi, że może nagrasz odcinek, że line art robisz różnymi grubościami cienkopisu, na przykład twarz jakimś grubszym, oczy cieńszym. Pomyślałam, że jest to naprawdę fajny pomysł i ciekawa jestem, co może z tego wyjść, dlatego przygotowałam sobie już wcześniej szkic, który na bieżąco dzisiaj będziemy wypełniać, ale nie tak, że ja sobie wybieram, którymi cienkopisami będę rysować, tylko będzie za mnie decydował oczywiście mój ulubiony los. I mam ze sobą zestaw cienkopisów czarnych o różnych grubościach. Jest tu naprawdę dosyć duży przekrój, bo mamy taki cieniutki 0,05, ale mamy też gruby 0,8 i też jeszcze inny, bardziej niestandardowy. Także no, ciekawa jestem, jak będzie wyglądać finalnie ten rysunek, czy będzie mi się podobał, czy też nie bardzo. Dziękuję bardzo Dominice oczywiście za pomysły. Możecie swoje również zostawiać w komentarzach. Pamiętajcie, że jeżeli podoba Wam się mój film i chcecie widzieć więcej, chcecie być na bieżąco, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby właśnie nie ominąć żadnego z odcinków, bo są aż 2 razy w tygodniu. Do wyboru mam 7 różnych grubości cienkopisów i już Wam pokazuję, jakie są tutaj do wyboru. Mamy 0,05, tutaj taki mega cieniutki, 0,1, 0,2, 0,3, 0,5, 0,8 i PN. PN jest to taki, może już nie cienkopis, ale bardziej pisak, który ma końcówkę dosyć niestandardową, którą można zrobić troszkę bardziej niestandardowe linie, że tak powiem. I nim będziemy mogli zrobić bardziej jakby brush penem, ale nie do końca. Jest on delikatnie cieńszy. No zresztą zobaczcie, kiedy mi się on wylosuje, o ile się wylosuje, bo stwierdziłam, że będę cały czas losować z wszystkich cienkopisów. No i tutaj możecie już zobaczyć, jak prezentuje się mój portrecik, który przed chwilą naszkicowałam. Dosyć taki prosty, ale ma też kilka szczegółów. No to myślę, że możemy już zacząć i najpierw zacznijmy od zrobienia konturu tutaj tej twarzy i szyi. Z tym losowaniem jest tak, że ja akurat nie widzę żadnych kolorów, żadnego niczego, <laughs> więc mogę sobie tak po prostu mieć i wylosowaliśmy, o kurczę, mamy 0,8, czyli jest to dosyć gruba końcówka, ale to dobrze, bo w sumie lubię robić grube kontury dookoła, tak żeby się odznaczały. No ale zazwyczaj używam cienkopisów o grubości 0,05 i 0,1, więc jest to duża różnica.
Ja już zauważyłam, co tutaj może się dziać. Zaczynam robić w ogóle jakieś inne <laughs> linie, które nie miałam robić i tak myślałam, że tak będzie właśnie, bo ja kiedy tworzę line art, to <laughs> nie robię jednego miejsca, tylko po prostu przechodzę z jednego do drugiego i no tutaj niestety nałożyłam delikatnie na ucho, a będziemy losować coś innego, więc skapnęłam się i odłożyłam to. Także zobaczcie, bardzo fajnie to wygląda. Moim zdaniem w ogóle mogłam też zrobić wszystko dookoła takim cienkopisem, bo fajnie on wtedy odznacza całość, to co mamy narysowane i kiedy na przykład zrobimy jakieś tło, to wtedy się fajnie to odznacza. Więc 0,8 kładę do środka i losujemy kolejny. Tym razem może narysujemy nim nos. Oczy zostawię na trochę później. I będzie to 0,1, więc mój standardowy cienkopis do rysowania. Tak to wygląda i jest ok, mi się bardzo podoba. Jak na razie losują nam się bardzo fajne grubości i myślę, że możemy przejść teraz do brwi. I brwi wyrysowuję również tak jakby takie włoski, wiecie, do góry wystające, więc to może być dosyć ciężkie, jeżeli wylosuje <laughs> się gruby cienkopis, ale już się biorę do losowania. No nie wiem, co by tutaj wylosować, może ten. Co to będzie? No nie, no znowu mamy 0,8, tylko nie to, o nie, a brwi chciałam zrobić takie dosyć delikatne. Tutaj chyba mi niekoniecznie to wyjdzie, chociaż za chwilę zobaczę. Dobra. Fajne jest to w mikronach, że jednak kiedy się jakoś tak ułoży dobrze ten cienkopis, to wcale tak mocno, wiecie, nie przykłada się do powierzchni, chociaż widzę tu, że jest mega grubo. <laughs> O nie, nie na takim efekcie mi zależało. Popatrzcie na to. Wygląda trochę teraz jak Frida Kahlo. <laughs> No nie, nie. Popsuło mi się delikatnie. Ale no cóż, o to w tym chodzi, że no nie ma się losować to, co chcemy, tylko to, co przyniesie nam los. Myślę, że teraz możemy zrobić tutaj w środku ucho, więc ucho zrobimy cienkopisem z numerkiem 03, więc takim trochę grubszym, ale też nie jest najgorszy. To jest taki w sumie 0,5 jest taka najbardziej standardowa i 0,3 też bardzo lubię. No i tutaj w sumie zrobiłam tylko kilka pociągnięć i <laughs> mamy już wszystko gotowe. Sądzę, że możemy przejść do włosów, bo z włosami będzie dosyć dużo roboty, więc myślę, że chciałabym to mieć już z głowy.
I na włosy w sumie to nie wiem, co bym chciała, bo 0,5 będzie się bardzo długo to rysowało, ale też można uzyskać fajne efekty. A jeżeli wylosuję ten, jak to się nazywało, PN, <laughs> no to może tu w ogóle nam nie pasować kompletnie do tego wszystkiego, co się wylosowało. No ale zaraz zobaczymy. Niech będzie może ten cienkopis. I wylosowali... Nie! Zobaczcie, co my wylosowaliśmy. PN. Tego, czego najbardziej nie chciałam. No nie, wykrakałam. Ale może jakoś to uratuję. No nie wiem, trzymajcie kciuki. Ja zaczynam tutaj rysowanko. Dobra, może nie będzie najgorzej. Jest to dosyć fajny rodzaj cienkopisu, bo właśnie możemy z jednej strony bardziej przycisnąć, a z drugiej przekręcić, no i otrzymamy troszkę inne linie, więc zaraz zobaczymy, jaki efekt mi z tego wyjdzie. Okej, powiem Wam, że najgorzej nie jest i muszę Wam powiedzieć, jeżeli na przykład chcecie sobie zacząć rysowanie takim brush penem z końcówką pędzelkową, to myślę, że fajniej jest zacząć, znaczy w sumie łatwiej, od takiego PN. On jest bardzo podobny do brush pena, jednak pozwala na większą kontrolę, jeżeli nim rysujemy, więc sądzę, że jeśli chcecie właśnie zacząć z brush penami, to taki PN na sam początek będzie naprawdę spoko i nawet nie wygląda to źle. Moim zdaniem w sumie jak się tak patrzy, to wszystko wygląda, jakby było zamierzone, chociaż jest bardzo duża różnica między tymi konturami a tymi i to trochę mnie denerwuje, bo tutaj powinno być też tak jakoś, nie wiem, ciemniej, grubiej i tak dalej. Dobra, teraz nie pokolorujmy, teraz <laughs> wyrysujmy usta, bo te usta jakoś tak na mnie patrzą, żeby się po nie sięgnąć. I weźmy tym razem, o, mamy 0,1, będzie to idealnie pasować do nosa, więc okej. 0,1, moja standardowa grubość, <laughs> więc naprawdę się cieszę. Okej, usta mamy już zrobione. <laughs> W ogóle śmiesznie to brzmi. I teraz zabierzmy się za może te bufki. Tak, a później też zrobimy tutaj. I to będzie oddzielnie. Bufki zrobimy oddzielnie i ten okrąg, znaczy w sumie półokrąg też oddzielnie. Najpierw wylosujmy jakiś cienkopis na bufki.
Bułki mamy, uwaga, 0,5. 0,5 to jest właśnie ten totalnie basicowa grubość, czyli taka, że no, będzie pasować do większości, nie wiem, line artów. No i jest grubsza, więc będziemy mieć przewagę i trochę takie skupienie na dole niż na górze, bo na górze mamy dosyć cienko. No ale nie wiem, zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądać. Dobra, dosyć szybko nam to poszło. W ogóle jeszcze zapomniałam, że na sam koniec będziemy robić podpis, więc do tego też wylosujemy grubość. No i teraz może zróbmy wstążki po prostu. Te wstążki, które mamy na włosach. Będziemy to robić <laughs> cienkopisem, już to widzę, o rozmiarze znowu 0,5, więc takim samym. Nie będzie to zbytnio pasować do włosów, ale no cóż. Po prostu to wyrysujmy. No, tak to się prezentuje. <laughs> Jak tak patrzę na te włosy, to w ogóle one tutaj nie pasują, nie wiem, jakoś tak <laughs> niekoniecznie. Zróbmy teraz może półokrąg. I półokrąg, czyli to, co mamy tutaj na dole, ta kreseczka będzie robiona cienkopisem o <laughs> rozmiarze PN, więc będzie pasować nam do włosów. Coś tutaj... No dobra, robię to, nawet nie mówię, bo tu trzeba się delikatnie skupić. Zobaczcie, jednym pociągnięciem poszło. No jest bardzo cienkie. Tutaj szczególnie dołożyłabym właśnie taką grubość cienkopisu, a nie taką cieniutką, bo no naprawdę mnie to gryzie. Tutaj jest właśnie idealna grubość dookoła, a tutaj taka cieniutka, no ale trudno. Co nam zostało? Zostało nam tutaj zrobienie szczegółów przy skórze, ale to chyba zostawimy już tak pod koniec. Może teraz zajmiemy się kolczykami. Kolczyki mamy dosyć duże. No i kolczyki może tutaj akurat jakimś takim cieńszym by się przydały, bo jednak jest to dosyć szczegółowa robota, ale zobaczymy, co to będzie. Dobra, mamy 0,3. 0,3. <laughs> Nie, no nie jest najgorzej, prawda? Ale już jak tak dołożyłam, to czuję, jakie to jest grube. Ja w ogóle nie jestem przyzwyczajona, żeby rysować takimi grubszymi niż 0,1, bo jednak wolę dosyć szczegółowe line arty, chociaż czasami też się zdarza właśnie, że zrobię jakieś brush penem, wtedy idzie to o wiele szybciej, ale nie jestem totalnie przyzwyczajona do takiej grubości. Jakoś ciężko.
Moim zdaniem, jak zrobiłam 0,3 kolczyki, to fajnie pasuje tutaj do wszystkiego dookoła, oprócz oczywiście <laughs> naszych włosów nieszczęsnych. I myślę, że możemy przejść już do oczu. Oczy, kurczę, tutaj w sumie nie wiem, bo no nie wiem, to jest dosyć szczegółowe, więc fajnie, gdyby się na przykład na rzęsy wylosowała 0,05, bo to jest mój go-to po prostu do robienia rzęs i niczym innym nie robię rzęs niż 0,05, a jeżeli będę miała zrobić rzęsy 0,8, to po prostu nie wiem, co z tego wyjdzie. Tutaj będą pasować do brwi. No ale dobra, ja losuję. Nie wiem, weźmy coś ze środka i będzie to... Dobra, 0,2. 0,2 jeszcze nie było i w sumie nawet spoko, chociaż nie wiem, jak będą rzęsy tym wyglądać. No zobaczymy, przekonamy się za chwilę. Okej, wiecie co, jednak zdałam sobie sprawę, że rysowanie oczu to jest dosyć szczegółowa robota i 0,2 jest dla mnie zdecydowanie za gruba. Tutaj by się przydało na pewno to najcieńsze maleństwo, bo ojejku, no jest ciężko. Jestem przyzwyczajona do takiego cienkiego, a tutaj mam narysować takim grubym. No to już jest dosyć dla mnie skomplikowane. Nie wiem, może się wydawać, wiecie, że rysujemy takim cienkopisem, ale grubość ma totalnie znaczenie. Każdy cienkopis będzie fajniejszy do czegoś innego. Jeden grubszy do zrobienia tutaj obrysu dookoła, cieńszy właśnie do wyrysowania takich szczególików typu rzęsy. O, i widzicie, to jest dla mnie za grube. Chociaż może będzie, wiecie, inaczej stylistycznie tutaj <laughs> niż to, co zawsze robię. Będzie może trochę inaczej wyglądać. Jeszcze się okaże, jak to pokoloruję, bo powiem Wam za chwilę, jak będę to kolorować, bo już mam na to pomysł i tak czuję, że właśnie chciałabym pokolorować w taki sposób. No i też możecie zobaczyć, że tutaj zrobiłam małą kreseczkę i przez przypadek oczywiście dalej pojechałam, bo chciałam tutaj zaznaczyć jakieś tam szczegóły na skórze, ale teraz będzie pora na zaznaczanie szczegółów na skórze, bo losujemy już przedostatni marker. Na sam koniec jeszcze się podpiszemy, który marker. Czy ja po prostu już, wiecie, jestem przyzwyczajona do losowych markerów i mówię ciągle marker. Tym razem losujemy cienkopis i tym razem szczegóły zrobimy, o nie, cienkopisem o numerku 0,5, czyli dosyć grubym. No ale dobra, trudno. Zrobimy taką poszarpaną linią. No i też gdzieniegdzie jakieś takie cieniowanie delikatne. <laughs> Chociaż ciężko powiedzieć tutaj o delikatności, kiedy mam w ręku 0,5. Lubię też podkreślać trochę policzki i nosek, więc no, tu zdecydowanie sprawdziłaby się 0,05. <laughs> Albo nawet ta jedynka.
Ok, myślę, że mamy wszystko i ostatnia rzecz, czyli podpis. No nie wiem, tutaj to nawet i to PN by fajnie <laughs> pasowało, ale będziemy podpisywać 0,8, dosyć grube i <laughs> przy tej linii to będzie komicznie po prostu wyglądać. Ok, skoro mamy już wszystko wyrysowane, to mogę wziąć gumkę, biorę taką chlebową z Faber-Castell, zetrę sobie tą kredkę spod spodu i zaczniemy kolorowanie. I właśnie tak jak Wam mówiłam, dzisiaj będę kolorować, uwaga, szarymi markerami, bo czuję właśnie jakoś tak, że chcę pokolorować szarościami, a nie kolorami i później do Was wrócę, ocenimy sobie, jak to finalnie wygląda, bo też jeżeli mam tutaj szkic pod spodem, to też ciężko jest ocenić. Skończyłam już kolorowanie, możecie zobaczyć, jak finalnie prezentuje się nasz rysunek wyzwaniowy i przyznam się Wam, że jak tak teraz patrzę na to, to totalnie nie widzę, że coś tutaj jest nie tak, że było to robione jakimś, wiecie, losowaniem czy cokolwiek, czymkolwiek innym, ale no trochę mnie korci, żeby dodać tutaj dookoła taki grubszy line art, no ale to wiecie, to są już takie moje szczegóły, bo ja bardzo lubię to robić, ale no jak tak patrzę, to zdecydowanie nie widzę, żeby było coś nie tak. Napiszcie mi koniecznie, czy może Wy widzicie coś tutaj nie tak. Nie no, ja jestem naprawdę zadowolona, mimo tego, że może nie do końca podobały mi się te losowe wybory, to sam rysunek prezentuje się naprawdę fajnie.
Okej, na dzisiaj to już wszystko. Napiszcie mi koniecznie, co sądzicie o efekcie, jaki osiągnęliśmy w dzisiejszym odcinku. Czy Wam się podoba, czy niekoniecznie. Czy jest to coś takiego innego niż zazwyczaj. W ogóle za oknem pada śnieg w tym momencie i to takie ogromne płaty, że nie mogę się skupić. Będzie biało! No dobra, ale ja zapraszam Was jeszcze na koniec na mojego Instagrama i TikToka, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o 15 i soboty o 9, więc do zobaczenia i pa!